Witajcie, z tej strony Sebastian. Dzisiaj wybraliśmy się, powiedzmy, na taką przejażdżkę po magicznym lesie. To miejsce nazywa się Magical Forest. Zobaczymy, jak to wygląda. Jesteśmy właśnie na północnym biegunie naszego stanu Nevady i będziemy wchodzić. I teraz właśnie otwieram nam bramki i możemy iść dalej. Zobaczcie, jak to tutaj wszystko wygląda. Wszystko jest tutaj przyozdobione pięknymi lampkami. Naprawdę robi to wielkie wrażenie. I to jest właśnie cały ten magiczny las tutaj. Wszystkie drzewa przyozdobione. Mamy też kolejkę, na którą się później udamy. Właśnie teraz stoimy w kolejce na nasz pociąg, który nas tutaj przewiezie po tym magicznym lesie. A za mną jest największa choinka, jaką w życiu kiedykolwiek widziałem. Właśnie teraz odjeżdżają i za chwilę będzie już tylko kolej. Nasza będzie kolej po prostu. Wszyscy pozytywnie nastawieni, każdy do każdego macha. Świąteczny nastrój czujemy.
My właśnie już ruszamy naszą kolejką świąteczną. Bye.
Eric.
See ya.
Just walk through the tunnel.
Hasta la vista. Hasta la vista.
Oh, you can get those?
Oh yeah, and you can get cotton candy.
Sit in mommy's lap, see some more lights.
See,
Oh, Bobble Snowman.
I can run. I can run. That's a fact. Actually, I can walk.
Merry Christmas!
A teraz macie okazję zobaczyć, jak te kolejki tutaj wyglądają, którzy ludzie oczekują po prostu na kupienie biletu.
I'm kind of
A tutaj co mamy? A, jesteśmy tutaj, co byliśmy na samym początku. Zrobiliśmy takie większe kółko. Możecie zobaczyć, na jakiej zasadzie tutaj odbywa się zjeżdżanie, można powiedzieć to na kole. Niby śniegu nie ma, ale zjeżdżają na czym? Na czym zjeżdżają? Na wycieraczce. Ślizgają się po wycieraczce.
Ready. Get on your mark. Get set, go! Oh, oh, oh! Oh!